Alleluja, alleluja. Duch Pański nade mną, posłał mnie, abym głosił dobrą nowinę ubogim.
Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli z martwych wstają. Ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Co wyszliście obejrzeć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale co wyszliście zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po co więc wyszliście? Zobaczyć proroka? Tak powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Duchu Święty, przyjdź, prosimy, Twojej łaski
Nam trzeba nauce odstąpimy, Objawionej nam z nieba.
niech
Niech ją pojmiem z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światlem oświeceni w dobrym będziem utwierdzeni. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przywielebni czcigodni kapłani, ojcze kanoniku, kapłanie, który spowiada, wielebne siostry zakonne, drodzy parafianie, umiłowani w Chrystusie bracia i siostry, ukochani dzieci Boże. Podczas naszych świętych rekolekcji chcemy razem z Matką Najświętszą, Najświętszą Maryją Panną, zatrzymać się nad Bożym Słowem, nad naszym życiem i tak troszkę w taki różańcowy sposób, codziennie rozważając inną tajemnicę różańca, chcemy poprzez radosną część, bo jest to radosne oczekiwanie, Adwent, radość, bo ma przyjść Chrystus, narodzić się Syn Boży. Chcemy te poszczególne tajemnice zrobić takim duchownym szablonem naszego życia, naszej codzienności. A także chcemy nasze życie przyłożyć do Ewangelii, do Kościoła, do różańca. I tak jak bardzo często na Jasnej Górze kopie obrazu Matki Bożej przytulają do oryginalnego obrazu, do tej ikony jasnogórskiej, tak samo my chcemy swoje życie przyłożyć do tych prawd wiary, do Ewangelii, do różańca, do Maryi, żebyśmy byli prawdziwymi chrześcijanami. Pierwszy dzień naszych rekolekcji, który wczoraj rozpoczęliśmy, był poświęcony tajemnicy różańca Zwiastowania. Dzisiaj chcemy zatrzymać się nad tajemnicą nawiedzenia. Nawiedzenie Matki Bożej. Też mówimy nawiedzenie Świętej Elżbiety, bo to dla nich obydwu ta tajemnica była bardzo ważna.
Kiedy przyszedł anioł do Maryi, powiedział takie słowa, że twoja krewna Elżbieta, która już była starszą osobą, została zauważona przez Pana Boga i również przeżyła takie nawiedzenie i zwiastowanie, bo miała zostać matką proroka, matką kaplana, bo święty Jan Chrzciciel pochodził z rodu kaplańskiego. Jego tato, święty Zachariasz, był kaplanem. Dzisiaj już w Nowym Testamencie my wiemy, że kaplanów wyświęca biskup. Na pewno ktoś z was był świadkiem, jak kleryka, diakona święcą na kaplana. Jest to przekazywanie Ducha Świętego, konsekracja, sakrament, w którym uczestniczy ten kandydat później jako kaplan. A kiedyś w Starym Testamencie wystarczyło, że urodziło się dziecko z rodu kaplańskiego, już był kaplanem, już mógł w dwanaście lat czytać Pismo Święte i wiemy, że Pan Jezus też Pismo Święte czytał w, w synagodze, dwanaście lat został z kaplanami, jego szukali, matka i święty Józef. I już był takim chłopakiem, młodzieńcem, który mógł swoje kaplaństwo odkrywać. Święty Jan Chrzciciel również pochodził z rodu kaplańskiego. I wiemy tą scenę, kiedy przychodzi anioł do Zachariasza, kiedy Zachariasz potem jest niemy i dopiero przy ofiarowaniu Panu Bogu, ofiarowaniu właśnie Jana Chrzciciela, przy obrzezaniu, przy nadaniu imienia, otwierają się usta i wszyscy chwalą Boga, bo widzą ten cud. Mamy do czynienia z ludźmi starszymi. Oczywiście Jan Chrzciciel i Pan Jezus, o którym dzisiaj mowa, o których czytamy w Ewangelii Świętego Mateusza w jedenastym rozdziale, na dzisiaj przeznaczonej Ewangelii, to są młodzi ludzie. Pan Jezus trzydzieści lat ma, pół roku starszy jest Jan Chrzciciel. Ale ta cała sprawa odbywa się, kiedy Matka Boża przychodzi do Elżbiety, przychodzi do starszych osób. Jak to ważne jest dzisiaj, aby tą tajemnicę przeżyć w taki sposób, że my chcemy zwrócić uwagę na ludzi starszych. I w tej nauce, w tej homilii pozwólcie, że zatrzymam się nad tą prawdą życiową, bo takie jest prawidło życia, że każdy z nas starszym będzie, już młodszym nie będzie, już nikt nie będzie młodzieńcem czy dzieckiem, ale starszym, starszym mężczyzną, kobietą, babcią, dziadkiem, każdy z nas, daj Boże, dożyje i będzie. Czyli też to jest bardzo ważne, abyśmy troszkę popatrzyli do przodu, z takim wyprzedzeniem nawet faktu. Może nawet tutaj są osoby starsze, to powiemy, żeby się też młodszy poczuli, że Już będziecie mieli tam po sto lat, po sto dwadzieścia lat i ta Ewangelia będzie wam pasowała. Może dzisiaj, mając dopiero w swojej młodości siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat, to jeszcze czujecie się młodymi i daj Boże wam naprawdę zdrowia i sto lat bez remontu, jak u nas się mówi na Ukrainie. Kochani, kiedy przychodzą uczniowie Jana, Chrzciciela, do Pana Jezusa, Pan Jezus w tej odpowiedzi skrywa tą bardzo ważną myśl o ludziach starszych, bo kiedy słyszymy głuchy, ślepy, krzywy, garbaty, my zawsze myślimy, że to ludzie starsi. Oczywiście są młodzi, którzy są na wózkach inwalidzkich, są ludzie młodzi, którzy nie słyszą, nie widzą, chodzą w okularach na przykład. Ale najczęściej mówimy, że ludzie na starsze lata już są schorowani, wypracowani, życiem doświadczeni i oni już coś nie dowidzą, nie dosłyszą, gdzieś nie mogą sobie doradzić. I właśnie dzisiaj Pan Jezus o nich mówi: idźcie i powiedzcie Janowi. Zwrócona jest uwaga na ludzi starszych. Starszy w Piśmie Świętym, Ewangelii to nie tylko ten, który, który jest posunięty już w latach bardzo. My śpiewamy w kolędzie Józef stary, ono pielęgnuje. Nie znaczy, że Józef był stary, miał tam osiemdziesiąt lat. Ale to jest życie, to jest doświadczenie, to jest bogactwo duchowne. Kiedyś pamiętam, pojechaliśmy do jednego klasztoru na Ukrainie prawosławnego i tam ludzie, którzy pomagają w kościele, mówią, to my zaraz zawołamy starca, żeby z wami porozmawiał, bo myśmy przyjechali, chcieli zobaczyć świątynię. I ja sobie tak wyobraziłem, że przyjdzie taki brodaty, stary dziadek w sutannę, ubrany w habit. No i przychodzi taki czterdzieści lat chłopaczek w sutannie i mówi tak, słucham, jestem księdzem, zakonnikiem, co mogę powiedzieć? I ja tak nawet nie wiedziałem, jak to zacząć, bo czekałem naprawdę starca. A u nich starzec to ten, który już ma wszystkie śluby zakonne. I, i to jest starzec. Kochani, tak żeby zwięźle to powiedzieć, powiem wam tyle, że może ja nie mam doświadczenia starości, bo jeszcze nie mam aż tyle lat, ale, ale jestem z ludźmi starszymi, chodzę do chorych, mieszkałem też z mamą i z babcią, bo mój tata wcześniej zmarł w wypadku samochodowym, zginął. I ja wiem, co to znaczy człowiek starszy. Ale ile tej miłości nam trzeba, żeby ta tajemnica różańca urzeczywistniła się w naszym życiu. Ile ci ludzie starsi mają takiego szacunku, powagi, wdzięczności. A jeszcze więcej powiem, że jest to szansa, może czasem jedyna, szansa niepowtarzalna. Jako kleryk chodziłem w Krakowie, bo na Skalce mieliśmy seminarium, chodziliśmy do hospicjum świętego Łazarza na Nowej Hucie, tam gdzie święty papież Jan Paweł drugi, Ojciec Święty, postawił krzyż przy budowie kościoła nowego, jako jeszcze wtedy biskup, kardynał.
I właśnie tam jest hospicjum Świętego Łazarza. Tam ludzie, którzy chorują na raka, którym trudno już jest w domu na przykład tam wykąpać, ubrać, bo trzeba specjalne jakieś maszyny, dźwigi. To właśnie już takich naprawdę niedołężnych tam przywozili i ci, ta rodzina przychodziła do nich. Mnie to bardzo bolało, że oni nie są w domu. Dlaczego nie można w domu tego zrobić, tak? No ale są takie momenty, kiedy już naprawdę w domu nie potrafi się tego zrobić i tam byli ci ludzie. I ja pamiętam, jak nieraz myśmy przychodzili i to tak na zmianę, bo to nie, że każdy tydzień, ale kilku nas było kleryków i jeden ze starszych kleryków nas wyznaczał. Ja pamiętam, zapoznałem się z takim jednym panem i tak żeśmy pięknie porozmawiali. Ja mówię, dobrze, to ja postaram się jeszcze przyjść i, i spróbuję, żeby to wcześniej było. I poszedłem do tego starszego kleryka i mówię, wyznacz mnie jeszcze raz pod rząd. Tak jak w wojsku za karę dają, po rosyjsku to się nazywa wnie очереди, tak, poza kolejką. I ja mówię, weź mnie wyznacz, a ja tam kiedyś później innych chłopaków puszczę, żeby poszli. I pamiętam, przyszedł ten dzień, myśmy we dwóch czy we trójka pojechaliśmy, ja przyjeżdżam, a oni mówią, no rano umarł, nie? I tak mi było przykro, nie? I tak wiedziałem, że to jest ostatnia szansa, która była. I z jednej strony byłem zasmucony, a z drugiej strony miałem taką radość, że ja naprawdę tak fajnie z nim porozmawiałem, że jakoś tak opowiedziałem mu dużo, że ten pan jakoś tak się zwierzył młodemu chłopakowi, tak, bo jestem klerykiem, ubrany w habit. Kochani, jak bardzo ważne jest dzisiaj zwrócić uwagę na ludzi starszych. I tego trzeba uczyć naszą młodzież, dzieci, wnuki. Nie możemy rozpowszechnić niby to w nawiasach kulturę, taką, to jest niekulturalna kultura domu starców. Dlatego, że później idzie to dalej. Potem jest eutanazja, potem jest w ogóle pozostawienie, potem są ludzie samotni, jest bardzo wielkie cierpienie. I trzeba naprawdę uczyć dzisiaj w Kościele, w świecie, w społeczeństwie. Trzeba uczyć kulturę do ludzi starszych. Ja z dzieciństwa pamiętam, jak myśmy chodzili do kościoła siedem kilometrów z mamą, z babcią i myśmy wracali w niedzielę do domu. To może za całe moje takie życie młodzieńcze, bo w siedemnaście lat już poszedłem do seminarium, to na te siedemnaście lat może dwa, trzy razy, kiedy było inaczej. Zawsze w niedzielę myśmy szli po mszy świętej do rodziny, do znajomych, do ludzi starszych, do chorych, do szpitala. Jakoś tak było w domu zaprowadzone. Piliśmy jakąś tam bułeczkę, cukierki. Pamiętam, że jedna babcia, taka sąsiadka, to lubiała cukierki takie, jakieś kremowe, takie no, w środku, że tam powidła były w tych cukierkach i myśmy zawsze szukali takie ze śliwką jakoś, bo żeby tej babci dogodzić. Przyszliśmy do jednej chaty, tam taki stary dziadek z wąsami, W kubku blaszanym, jako wojskowy, taki stary, pił herbatę i mówi, no chcesz spróbować, jaka herbata zaparzona tam z lipy, nie wiadomo z czego. I mówi, tylko od ucha nie pij, bo ja stąd piję. I tak pamiętam, siorbałem tą herbatę gorąca, a ten dziadek mówi, no nic, nic, pij, przyzwyczaję się, mój też kiedyś będziesz takim chłopem, będziesz pił z takiego dużego kubka. Kochani, zawsze to zostaje na całe życie. Ale wiemy, że my też zostaniemy starszymi. I to nawiedzenie każdy z nas powinien przeżyć. To nawiedzenie trzeba udostępnić innym ludziom, trzeba zachęcić innych ludzi, żeby przeżyli w swoim życiu tajemnicę nawiedzenia. Ale ona jest w części radosnej. I to trzeba powiedzieć, że nie może być nawiedzenie, że ja pójdę, bo się chcę z kimś pokłócić. To nie jest nawiedzenie. Ono ma być w części radosnej. To nie jest część bolesna, światła, chwalebna. Część radosna. Ja mam tak pójść do człowieka, żeby jego ucieszyć. Dzisiaj jest niedziela radości. Kapłan, to ojciec kanonik nam przeczytał Gaudete takie słowo, tak, radość. Niedziela radości. I co jest tym najważniejsze jeszcze? Oczywiście nie powiem, że to ludzkie nie jest ważne, ale równolegle z tym, co jest ludzkie, jest bardzo ważne, aby takiemu człowiekowi już niezaradnemu, choremu, osamotnionemu udostępnić taką możliwość, aby do niego przyszedł Pan Bóg, aby zawołać kaplana, aby przyniósł mu kaplan komunię świętą, aby on skorzystał z sakramentu namaszczenia chorych. Świętego Jakuba w liście czytamy, że jeżeli ktoś choruje między wami, wezwijcie kaplanów, niech oni pomodlą się, niech namaszczą go olejem świętym i Pan Bóg mu da uzdrowienie, odpuszczenie grzechów. I to jest sakrament, który nas podtrzymuje. To jest bardzo ważne, aby, aby też ludzie starsi pamiętali, bo ja nieraz kogoś tam pytam, może przyjadę do was, tam często mam taki zwyczaj, że jak kogoś nie widzę w kościele, u nas parafia nieduża, i, i zadzwonię, telefonuję potem i mówię, dzisiaj pani nie była w kościele, może ja przyjadę, albo tak zachorowała, no to ja przyjadę z komunią. To nie, no co ojciec będzie zawracał sobie głowę, no po to jestem. Kochani, nie wiem, czy dożyjesz do następnej niedzieli. Zaproś tego kaplana. Nie, nie odmawiaj sobie tego szczęścia. Czy jesteś w szpitalu, czy jesteś w domu, zaproś kaplana do siebie. To jest ważne, abyśmy sami najpierw podbali o to. A druga sprawa to kiedy już sami nie damy rady, bo nie będziemy potrafili zatelefonować, bo może ktoś ma chorobę, że mu się ręce trzęsą i nie potrafi numeru wybrać do księdza. Niech to dzieci zrobią, niech to wnuki zrobią. Niech będzie ktoś, kto zadba o twoją duszę. I to jest ważne, bo Pan Bóg chce przyjść. Pan Jezus jeszcze w łonie swojej matki Maryi już poszedł odwiedzić Jana Chrzciciela. Już poszedł odwiedzić Elżbietę i Zachariasza.
I to jest bardzo ważne, abyśmy tego nawiedzenia nie stracili. Dlaczego? Bo Pan Jezus mówi, powiedzcie Janowi, chorzy zdrowieją, umarli powstają, ubogim głosi się dobra nowina. Ubogi to nie tylko biedny. Ubogi to ten, który ma wszystko u Pana Boga. To jest człowiek najbogatszy. Ja tak czasem żartuję, ktoś mnie pyta, no tak niby z żałości, tak, jak tam u was, jak tam na tej Ukrainie, bo to wojna, bo coś. Ja, no wiadomo, że ludzie mają rację, ale żeby to rozluźnić troszkę, to ja mówię, no u nas to najbogatszy kraj, mówię, na świecie. Nie, nie może być. Ja mówię, tak. No, no bo w Polsce na przykład tam kradli rok, dwa, trzy, przestali, tak? Lustracja, polapali, więzienia i koniec. A ja mówię, u nas kradli, kradną i jeszcze będą kraść i wszystkim wystarczy. No najbogatszy kraj na świecie. Nie mogą rozkraść, wiekami nie mogą rozkraść wszystkiego. Komuna kradła, teraz nasza polityka kradnie, wszystkim wystarcza. No wiadomo, że to jest żart, ale, ale naprawdę musimy się liczyć z takim czasem, że ubogi człowiek to jest najbogatszy, bo on wszystko ma u Pana Boga. Wszystko. Rodzinę, pracę, dom, zabezpieczenie, swoją przyszłość. Ale jeżeli tego Pana Boga gdzieś straci, to jest najbiedniejszy na świecie. Najbardziej porzucony i osamotniony. Dlatego, kochani, dwa tylko takich momenty, takie prośby do ludzi starszych, którzy jeszcze są zaradni, aby naprawdę potrafili zadbać o to, aby Pan Bóg przyszedł do was w sakramentach. Jeżeli możecie, to do kościoła kogoś poprosić, żeby was ktoś przywiózł, czy sąsiad, czy rodzina, czy może nawet tych kilka groszy uzbierać na jakieś taksy, ale żebym ja był w kościele. Jeżeli nie mogę, to proszę księdza do domu. Jeżeli już w ogóle nie potrafię zaradzić sobie, to drugi wariant, aby ktoś przyszedł z Chrystusem do mnie, aby prosić Matkę Najświętszą, bo ona jest ta, która nie odmówi. Tak na koniec wam powiem taką historię prawdziwą z Kazachstanu czy z Syberii, już teraz nie pamiętam. Jeden misjonarz opowiadał, jak do niego w nocy ktoś przyszedł prosić, aby poszedł do chorego z Komunią Świętą. I on otworzył drzwi zakrystii, wprowadził, była tam pani, przyszła i on mówi, niech tu pani zaczeka, ja się szybko ubiorę, już było tak pod noc. I wyszli razem i mówi, ta pani tak pewnie szła, stawiała kroki na świeżym śniegu, akurat w tej, tej nocy wypadł pierwszy śnieg. <clears throat> Mówię, nie rozpoznałem kto co, wystarczy, że mnie prowadzili do chorego, była przysłonięta kołnierzem, lekki wiatr. I mówi, kiedy żeśmy szli z Komunią Świętą, taka piękna noc, gwiazdy świeciły, te drzewa ze szronem pokłaniały się, jakby oddawały cześć Panu Jezusowi i przyszliśmy na takie już prawie pod koniec wioski Do dużej bramy, weszliśmy na podwórko, podeszliśmy do drzwi, ta pani gdzieś tam była i po chwili znikła. I mówi, ja trochę przestraszony, ale myślałem, że ona poszła jakieś tam drzwi otworzyć, czekałem. Po chwili do, dotknąłem klamki, drzwi były otwarte, mówi, wszedł do środka, leży chory, taki rozradowany, mało co z łóżka nie zeskoczył. Jak dobrze, że ksiądz przyszedł, ja się tak modliłem, ja już wszystkie różańce odmówiłem, że tylko bez spowiedzi nie umrzeć. Kapłan go wyspowiadał, udzielił mu namaszczenia chorych, Komunii Świętej, zaczęli rozmawiać i ksiądz go pyta, a gdzie jest ta pani, którą żeście wysłali do mnie? A ten chory mówi, ja nikogo nie posyłałem. No jak? No przyprowadziła mnie. Nie, mówi, ja się tylko to modlę, mówi, do Matki Bożej i mówi całymi dniami, nocami, bo dzieci daleko nie przyjeżdżają, żona już dawno zmarła i ja sam jestem i mówi, tak się boję bez sakramentu umrzeć. No i ksiądz jeszcze tak z niedowierzeniem tam zagląda jedne, drugie drzwi, ale mówi, nad łóżkiem chorego był obraz Matki Bożej z Lourdes. On mówi, tak po chwili coś go drgnęło i mówi, a wie pan co? Mówi, ja tak patrzę, że naprawdę nikogo nie ma, ale mówię, tak po tym obrazie to widzę, że nawet podobny kolor płaszcza miała ta pani. No nie przyglądałem się jej. Mówi, była przysłonięta kołnierzem, trochę zimno na dworze. Mówi, taki przyjemny głos, taki pewny. Mówi, tak wiedziała, gdzie iść. I mówi, na podwórku mi zniknęła. A ten pan mówi, o właśnie, no to ona was przyprowadziła. Przecież ja, mówi, to na różańcu się modlę do Matki Bożej. Maryja nie zostawiła tego chorego. Poszła, zawołała kaplana i przyprowadziła go do chorego. Kochani, mogą być cuda w waszym życiu, ale proście Matkę Bożą, aby ona w tym najbardziej odpowiednim momencie przyniosła wam Chrystusa. Amen.
Wierzę w jedynego Boga.